Witam na kanale C P S, Centrum Przygotowania Sportowego. Nazywam się Igor Dzierżanowski i w tym materiale opowiem, czym jest bracing oraz jak prawidłowo oddychać, aby czuć się dobrze i podnosić duże ciężary. Zacznę od tego, dlaczego skupianie się na oddechu, ale także na prawidłowym ustawianiu tułowia jest bardzo ważne w kontekście zarówno zdrowia, jak i podnoszenia małych czy bardzo dużych ciężarów. Rzecz oczywista, ale o której nie każdy myśli wykonując trening, a co dopiero robiąc jakieś czynności codzienne, to fakt, że patrząc na tułów człowieka, pomiędzy miednicą a klatką piersiową, jedynym sztywnym, czyli kostnym elementem jest kręgosłup. Taka budowa ciała i konstrukcja samego kręgosłupa pozwala nam na zginanie się do przodu, na boki, przeprost i różnego rodzaju rotacje. Natomiast ta sama budowa utrudnia nam troszeczkę dźwiganie dużych ciężarów w pozycji pionowej czy na przykład w pozycji pochylonego tułowia. I tu przechodzimy do sedna sprawy, czyli co odpowiada za możliwość przenoszenia dużych sił z dolnych na górne partie ciała i odwrotnie. Aby usztywnić odcinek, o którym przed chwilą powiedziałem, musimy tam wytworzyć ciśnienie. I to ciśnienie tak naprawdę jest lub powinno być zawsze, kiedy wykonujemy jakiś ruch, zwłaszcza ruch tułowiem. Ale też nie jest tak, że musimy się nad tym jakoś zawsze bardzo mocno skupiać, ponieważ ciśnienie śródbrzuszne powinno być adekwatne do ciężaru, który podnosimy lub ruchu, który wykonujemy. I jeżeli chodzi o jakieś takie czynności codzienne, no to to powinno się już wtedy dziać bardziej automatycznie poprzez samo oddychanie, tak zwane oddychanie przeponowe. Natomiast jeżeli jesteśmy na siłowni i podnosimy jakieś duże obciążenia, albo mamy na przykład ciężką pracę fizyczną, gdzie też coś dźwigamy, to wtedy powinniśmy robić to bardziej świadomie, zwiększać jeszcze to ciśnienie przez tak zwany bracing. Oddech. W pierwszym przypadku, jeżeli ktoś zauważy, że na co dzień oddycha wzorcem tak zwanym górnożebrowym, czyli podczas wdechu rozszerza się klatka piersiowa, unoszą się barki i ogólnie zauważalny jest jakiś ruch w górnej części tułowia, to dobrze, żeby nauczyć się jednak oddychania tak zwanego przeponowego, w którym nie będzie się ruszała klatka piersiowa, tylko będą rozszerzały się dolne części żeber. W momencie, kiedy zaczynamy się tego uczyć, no to trzeba to po prostu trochę powtarzać w sposób świadomy, ale po pewnym czasie wejdzie to już w nawyk. Nawet jeżeli ktoś jest mało aktywny fizycznie i prowadzi siedzący tryb życia, może zauważyć negatywne skutki oddychania wzorcem górnożebrowym. Podczas takiego oddychania pracują głównie mięśnie międzyżebrowe górnej części klatki piersiowej oraz obręcz barkowa. Jeżeli cały czas w ten sposób oddychamy, to część wstępująca mięśnia czworobocznego, czyli tak zwane kaptury, jest cały czas w napięciu. Jeżeli do tego dochodzi na przykład praca przy komputerze, gdzie jeszcze ktoś się dodatkowo zgarbi, Jeszcze mamy jakiś stres w ciągu dnia, który też często powoduje spięcie górnej części pleców, to może to wszystko objawić się między innymi regularnymi bólami głowy. W przypadku, gdy oddychamy wzorcem przeponowym, do pracy angażowane są mięśnie międzyżebrowe dolnej części klatki piersiowej oraz przepona, dzięki czemu nasza obręcz barkowa podczas oddychania może być rozluźniona. Dodatkowo obniżająca się przepona zwiększa ciśnienie w jamie brzusznej, stabilizując tułów i odciążając troszeczkę odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Dodatkowo obniżająca się przepona między innymi drażni i tam porusza troszeczkę jelita, usprawniając ich pracę, a także poprawia pracę układu krwionośnego i limfatycznego. W internecie można znaleźć dużo filmów z nauką oddychania przeponowego, natomiast nie do końca podoba mi się takie standardowe podejście. Wiele osób uczy etapowo i pierwsze etapy to jest bardziej nauka oddechu tak zwanego brzusznego, który czasami jest używany w relaksacji i polega na tym, że podczas wdechu mamy poczuć, że wypełnia nam się brzuch, powiększa, że rośnie do przodu. Tylko że taki rodzaj oddychania nie będzie nam potrzebny ani w życiu codziennym, ani do podnoszenia ciężarów. Mój sposób na naukę oddechu przeponowego, zrobimy to w dwóch krokach. Krok pierwszy. Stajemy w stabilnej pozycji, tak żeby nic nas nie rozpraszało, żebyśmy mogli skupić się tylko i wyłącznie na oddychaniu. Moim zdaniem spokojnie może to być pozycja stojąca wyprostowana, ale jeżeli ktoś woli, może to zrobić w pozycji leżącej. Najlepiej byłoby stanąć przed lustrem bez koszulki, tak żeby widzieć swoje ciało, jak ono się podczas oddechu układa. Oczywiście mamy to głównie poczuć, ale na początku jak się uczymy, to czym więcej zmysłów zaangażujemy w tą naukę, tym będzie nam po prostu łatwiej. Ustawiamy dłonie na bokach ciała w dolnej części żeber. Będziemy robić wdech, który będzie miał nam te ręce rozpychać na boki. Podczas tego wdechu klatka piersiowa ma być nieruchomo, barki mają być rozluźnione i opuszczone, a wdech najlepiej jest robić przez nos, taki trochę przedłużony, trochę wolniejszy. Oczywiście jak będę trzymał ręce tutaj, one się rozejdą, to będzie widać, że cała ręka i bark się ruszają, natomiast głównie pracujemy jednak tylko tym dołem. To akurat jest takie ćwiczenie, gdzie te ręce rzeczywiście będą się rozchodzić, bo będą rozpychane przez żebra. Natomiast jeżeli byśmy je opuścili i teraz zrobili wdech przeponowy, to góra ciała w ogóle się nie rusza. Ale na razie krok pierwszy, także przykładamy dłonie i staramy się poczuć, że są one rozpychane na zewnątrz. Jeżeli to poczuliśmy, to znaczy, że to jest to, to jest oddech przeponowy, a jeżeli ktoś nadal ma problem, to proponuję spróbować napiąć lekko mięsień prosty brzucha, czyli generalnie spiąć lekko brzuch, ponieważ wzorzec oddechu górnożebrowego powoduje najczęściej uniesienie klatki piersiowej, uniesienie żeber zamiast rozchodzenie się ich na boki i wtedy mamy najczęściej mięsień brzucha rozluźniony lub nawet on się lekko rozciąga. Także jeżeli go napniemy, to może nam być łatwiej skierować ten oddech do przepony.
Jeszcze dodatkowa sprawa, jeżeli ktoś z jakiegoś powodu nie może brać oddechu przez nos, to proponuję brać wdech przez zaciśnięte zęby, tak żeby ten wdech był taki spokojniejszy i z większym podciśnieniem. W momencie, kiedy bierzemy taki głęboki oddech przez jamę ustną, to bardziej to predysponuje do oddechu górnożebrowego. Krok drugi, jeżeli ktoś świadomie napinał mięśnie brzucha, to stara się już tego teraz nie robić. Nie trzymamy też dłoni przy żebrach, natomiast możemy sobie na dolne żebra założyć mini banda lub hip banda, tak żebyśmy dalej czuli, że ta praca się tu odbywa. I możemy sobie teraz spróbować robić ten oddech przeponowy w różnych pozycjach, na przykład znowu zacząć od pozycji stojącej, a potem zrobić go na przykład w pozycji pochylonego tułowia. Ja zrobię tylko w pozycji stojącej, ponieważ w pochylonym tułowiu niewiele będzie widać na tym filmie. Jeżeli już opanowaliśmy i wychodzi nam to, wychodzi nam to w różnych pozycjach, to znaczy, że umiemy już zrobić oddech przeponowy i możemy przejść dalej, na przykład do nauki bracingu. Pomyślałem, że mogę jeszcze dokładnie zobrazować różnicę pomiędzy wdechem górnożebrowym a przeponowym. Założyłem miarkę w okolicy dolnych żeber. Będę ją lekko podtrzymywał, żeby się nie zsunęła. W tej chwili miarka pokazuje dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. Robię wdech górnożebrowy i niewiele się tutaj zmieniło. Natomiast w momencie, kiedy wezmę wdech przeponowy, no to miarka się rozszerza. Przycisnąłem tutaj, ponieważ w momencie, kiedy ona się rozszerza, to później się zatrzymuje w miejscu, więc nie wróciłaby do swojej pierwotnej pozycji. Ale myślę, że dobrze było widać różnicę, jak te żebra się rozszerzają na boki. Bracing. Jeżeli mamy już ogarnięte oddychanie przeponowe, to możemy przejść do tak zwanego bracingu, czyli generowania bardzo dużego ciśnienia śródbrzusznego. W tym procesie bierze udział oddychanie przeponowe, czyli obniżanie się przepony z jednoczesnym napinaniem wszystkich mięśni core. Do grupy core zaliczamy wszystkie mięśnie otaczające jamę brzuszną. Od góry jest to przepona, od dołu mięśnie dna miednicy, z przodu i z boku tłocznia brzuszna, czyli mięsień prosty brzucha, mięsień poprzeczny, mięśnie skośne wewnętrzne i zewnętrzne, a z tyłu mięśnie pleców, między innymi prostownik grzbietu, mięsień wielodzielny i najdłuższy lędźwi. Biorąc wdech z obniżeniem przepony i jednocześnie napinając mięśnie core, tworzymy bardzo duże ciśnienie śródbrzuszne, a to po prostu usztywnia nasz tułów w odcinku od żeber do miednicy. Taka stabilizacja centralna pozwala na bardzo dobry transfer sił pomiędzy górnymi a dolnymi częściami ciała, dzięki czemu możemy w bezpieczny sposób podnosić duże ciężary. Pomyślałem, że spróbuję w łatwy, przystępny sposób zobrazować zjawisko bracingu. Wyobraźmy sobie, że ten niebieski balon to jest jama brzuszna, ta plastikowa butelka to są mięśnie core, Czarna zakrętka to będzie przepona, a moja ręka będzie w pewnym sensie płucami. I teraz, jeżeli nie wzięliśmy jeszcze wdechu przeponowego, czyli przepona jest w górnej pozycji, jama brzuszna jest dosyć luźna, mięśnie, nawet jeżeli są wytrenowane i już napięte, to trzymają prawidłową pozycję, sylwetkę, wygląda to w miarę stabilnie, natomiast jest podatne na odkształcenia, czyli coś się może wydarzyć. W momencie, kiedy weźmiemy wdech przeponowy, przepona się obniży, naciśnie na jamę brzuszną, która zacznie naciskać na wszystkie ściany mięśni core, to wytwarza się duże ciśnienie i w tej chwili już mamy cały tułów usztywniony, tak? Czyli ta pozycja jest stabilna, sztywna, możemy przenosić duże obciążenia. Jeszcze raz, przepona nie naciska, jest miękko. W momencie, kiedy przepona się obniża, całość staje się naprawdę sztywna. Jak w takim razie pracować nad bracingiem? Po pierwsze, uczymy się oddechu przeponowego, jeżeli ktoś jeszcze tego nie potrafi. Po drugie, wzmacniamy mięśnie core. I po trzecie, łączymy to w całość, czyli podczas wdechu przeponowego rozszerzają nam się trochę dolne żebra. W tym momencie napinamy mięśnie core, w tym mięśnie brzucha, które będą nam te żebra ściągały w dół. Mamy już wytworzone duże ciśnienie i napięty tułów. Możemy to przenieść na globalne ćwiczenia siłowe. No i dalej to już trening czyni mistrza, czyli trzeba ćwiczyć, praktykować i podnosić coraz większe ciężary. Mam nadzieję, że kwestię oddychania i bracingu wytłumaczyłem wystarczająco jasno i zrozumiale. Mam w planach nagrać jeszcze dwa materiały o trochę powiązanej tematyce. Jeden to będzie odnośnie pasa treningowego, drugi odnośnie mojego podejścia do treningu brzucha i ogólnie wzmacniania mięśni core. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi tematami, to napiszcie o tym w komentarzu, a jeżeli ten film był przydatny, jeżeli się podobał, to zapraszam do zostawiania lajków, udostępniania go znajomym i widzimy się w kolejnym materiale. Biceps, piona.